Ja z zrobienia. Nie po alkohol, po...
Pan od matematyki już przyszedł.
Pewnie po alkohol, po alkohol poszedł jedna menda.
No.
Sit down. Oj.
Downem to ty jest, e, znaczy no.
No, y.
A dwa plus dwa to trzy?
Głąb.
Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie.
O.
Co tam chcesz?
Lubisz Skibidi Toilet?
Tak. Uwielbiam oglądać Skibidi Toilet.
Proszę pana, proszę pana, pan ma dużą pałę.
Dobrze. Tak myślę.
Ale <laughs> głowa, głowa, głowa.
Czekaj, szukam drzewa z jabłkami. No faktycznie nie ma.
Nie, nie, panie, poczekaj, nie wiem.
Co ci się dzieje?
A jakie było, jakie było pytanie?
Nie no.
Dobra. Kiedyś w szkole mieli wódka cytrynówka, ale niestety się skończyła w jeden dzień.
Co ci się dzieje? Co ci się dzieje?
O, alkohol! Alkohol, podaj! Idź tam i zobacz, czy cię nie ma za logiem i daj nam dziesięć sekund, okej?
Czekaj.